W 1831 roku Rosja stłumiła polski zryw niepodległościowy, zwany Powstaniem Listopadowym. Polska nadal pozostawała pod zaborami. Rosło nowe pokolenie czekające na okazję, by ponownie chwycić za broń i walczyć o niepodległość. W 1856 roku Rosja przegrała wojnę zwaną wojną krymską. Imperium Rosyjskie okazało się kolosem na glinianych nogach. W Polaków wstąpiła nadzieja na odmianę ich losu. Dla uspokojenia nastrojów car przysłał do Królestwa Polskiego Aleksandra Wielopolskiego, który był zwolennikiem ugody z Rosją. Miał on dopilnować, by nie wszczęto kolejnego powstania. Dla Polaków można wszystko. Z Polakami nic. Zaprowadzę tu porządek. Uspokoję rodaków. Nauczę ich posłuszeństwa wobec władzy i przeprowadzę reformy. W polskim społeczeństwie ścierały się różne koncepcje postępowania z Rosją. Obóz czerwonych parł do walki zbrojnej i przygotowywał powstanie. Obóz białych opowiadał się za wymuszeniem na Rosji reform. Chcąc udaremnić plany powstańców, Aleksander Wielopolski zarządził w styczniu 1863 roku pobór do wojska, tak zwaną brankę. Zarządzam imienny pobór do wojska. Zarządzam brankę. Przygotować listę poborowych. Sporządzono imienne listy rekrutów. Umieszczono na nich osoby, które przygotowywały powstanie. Lista objęła ponad 12 tysięcy nazwisk. Skutek był odwrotny do zamierzeń Wielopolskiego. Powstanie wybuchło 22 stycznia 1863 roku. Było to największe i najdłuższe z polskich powstań. Trwało ponad rok. Ponieważ Polacy nie posiadali regularnej armii, walki przybrały charakter partyzancki. Stoczono około 1200 bitew i potyczek. Najwybitniejszym przywódcą powstania był generał Romuald Traugutt. Jako dyktator powstania ukrywał się przed Rosjanami pod nazwiskiem Michał Czarnecki i podawał za kupca. Kwatera dowódcza Traugutta znajdowała się w zwykłym warszawskim mieszkaniu w kamienicy przy ulicy Smolnej 3. Schwytany przez Rosjan Traugutt został stracony na stokach Cytadeli wraz z innymi członkami rządu narodowego. Przez oddziały partyzanckie przewinęło się ponad 200 tysięcy ludzi, ale jednorazowo na polu walki znajdowało się maksymalnie 25 tysięcy słabo uzbrojonych powstańców. Tymczasem jesienią 1863 roku armia rosyjska w Królestwie Polskim liczyła ponad 200 tysięcy znakomicie uzbrojonych żołnierzy. Ponad 200 tysięcy obcego wojska w 5-milionowym kraju to tak, jakby dziś w Polsce stacjonowała obca armia licząca 1 300 000 żołnierzy. Powstanie skazane było na klęskę.